Dzisiaj kulisy tego, czym się inspirowałem, jak doszło do tego, że książka powstała, czyli tak naprawdę jak to było z tym czasem wagi. Zapraszam. Nazywam się Aleksander Sowa i jestem autorem kryminałów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 16, 10. Czas wagi to powieść kryminalna z serii z Emilem Stąporem. Jest to książka wydana w roku 2020 w wydawnictwie Lira i licząc chronologicznie, to tym razem wybrałem lata 90., konkretnie Pragę, i wybrałem ją nieprzypadkowo, dlatego że miałem w tym swój cel. Praga wyróżnia się pewną odrębnością architektoniczną, ale nie tylko pewną odrębnością. Dla mnie ważna tutaj była grypsera, język ulicy, pewne powiązania, pewne miejsca. Fakt, ja nie jestem warszawiakiem, więc mogę na ten temat niewiele wiedzieć, natomiast powiem tak. Warszawy nie znam, natomiast byłem tam kilka razy, spędziłem tam trochę czasu i bywałem w miejscach, które pojawiają się w mojej książce. No nie wszystkich, bo niektórych już widziałem te zaułki, dotykałem brudnych murów. No i może tyle na tym etapie. Na grenadierów. Tam w wyniku tego, co się dzieje, zostaje policjantem kryminalnym. Wcześniej był wywiadowcą. Spotyka tam partnera, niejakiego Kosarewicza. No i książka się dzieje. Osią fabularną książki jest sprawa porwania córki milionera z branży mięsnej. I w związku z tym skandal, jaki wybuchł, ponieważ kobieta jest torturowana, gwałcona, trzymana w nieludzkich warunkach. Jej ojciec, potentat mięsny, powiadamia policję, wynajmuje detektywa prywatnego, robi wszystko, żeby córkę uratować. No i tutaj, jeśli chodzi o inspirację, myślę, że nie trudno domyślić się, zwłaszcza tym czytelnikom, którzy mają troszeczkę więcej lat, czym się inspirowałem. Nie chcę tutaj podawać nazwisk, bo nie chcę, natomiast pewne jest to, że tą sprawą żyła długo i żyła cała Polska. Tym bardziej, że jest to sprawa przykra, brutalna, tragedia dla tamtej rodziny.
Ale ta właśnie sytuacja zainspirowała mnie do tego, aby napisać Czas Wagi. I pisząc tę książkę, no, zdecydowałem się podjąłem pewne decyzje. Po pierwsze, to była druga książka wydana w wydawnictwie Lira, po tak naprawdę Gwiazdach Oriona, które postawiły mi dość wysoko poprzeczkę. Emil po wydarzeniach z Gwiazd Oriona trafia na Pragę właśnie. To no, chciałem powtórzyć, no może nie sukces Gwiazd Oriona, bo to nie o to chodzi, ale chciałem, aby ta druga książka również trzymała, powiedzmy, poziom poprzedniej. Dlatego też podjąłem pewne decyzje i zdaję sobie sprawę, i już wtedy zdawałem sobie sprawę, że te decyzje być może będą niepopularne. Nie wszystkim sposób napisania mojej książki przypadnie do gustu, ale z drugiej strony wyszedłem z założenia, że przecież moja twórczość to nie zupa pomidorowa, nie każdy ją musi lubić, natomiast no, ma być jakaś charakterystyczna i w swojej klasie dobra. Dlatego też zdecydowałem się na Warszawę i Pragę, żeby podkreślić no, ten ciężki klimat szarego, smutnego świata, jaki rysuję w czasie wagi. Starałem się tam no, nie zaznaczać wyraźnie granic pomiędzy dobrem i złem. W mojej książce w czasie wagi no, nie znajdziecie detektywów w białych, czystych koszulach, krawatach i obraz policji, jaki tam zaprezentowałem. Oczywiście przerysowany, ale z pewnością daleki od tego, jaki możemy obserwować w niektórych serialach kryminalnych albo w książkach niektórych. Jest tam ciężki klimat, jak wspomniałem. Jest język taki, jaki jest. Dla niektórych wulgarny, ale książka jest momentami brutalna, przede wszystkim jest mocna, bo taka miała być i dynamiczna. W związku z tym są też dialogi. Dla niektórych te dialogi są ostre jak brzytwa, dla innych te dialogi są nużące. Tak, ta kwestia zajmuje naprawdę sporą część książki i tak miało być. Język w dużej mierze potoczny, ale też soczysty, żywy, prawdziwy, właśnie po to, aby oddać wrażenie tego, że książka jest realna. Uważny czytelnik zauważy szereg nawiązań do rzeczywistych sytuacji, które miały miejsce, albo rzeczywistych postaci, które pojawiają się w tej książce, chociażby postać detektywa, prywatnego detektywa, który organizuje konferencje prasowe, który zabiega o to, aby było o nim głośno, który angażuje się w sprawy, które są głośne medialnie.
To tylko jeden z przykładów. Myślę, że tutaj no, nie muszę podawać nazwisk, aby wszystko stało się, no powiedzmy, że czytelne. Papierosowy dym, brud, surowa, bezlitosna rzeczywistość policyjna, no, która nie wybacza błędów i o której przeciętny obywatel, przeciętny czytelnik kryminałów, no nie ma pojęcia. Kryminał totalnie realny. Że książkę podzieliłem na takie dwa obszary. Jeden obszar to ta zagadka, natomiast drugi obszar to kwestia tego, jak tę zagadkę kryminalną się rozwiązuje, ale no, można powiedzieć, że od kuchni, czyli za tymi murami, za kratami komend, budynków, czyli wszystkim tym, z czym czytelnik, przeciętny czytelnik, no nie ma pojęcia, a swoją wiedzę czerpie z tego, co ogląda w filmach albo co przeczyta w książkach. Niestety też w serialach, które kształtują pewien obraz, a ten obraz ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. I mi też nie zależało na tym, żeby oddać rzeczywistość, natomiast sprawić wrażenie tej rzeczywistości jak najbardziej i żeby to wrażenie było jednak no, w pewien sposób korespondowało z tym, co jest no, przynajmniej częściowo prawdą. Dlatego też postawiłem na taki no, mocny, ciężki klimat szarego, smutnego od serwowanych przez te seriale albo przez no, niektórych autorów, Dlatego no, ta książka moja jest, no, nie ukrywam, że miejscami jest brutalna, bardzo często wulgarna, powiedziałbym taka szorstka, ale też dynamiczna, stąd te dialogi dla niektórych taka miała być. Ten język miał być żywy, miejscami potoczny, oddający faktycznie tę ulicę, oddający to, jak faktycznie mówią pewne grupy społeczne. No, jest ta książka intensywna, surowa, no nie, ten język jest no, tak no, nafaszerowany mięsem, co niektórych czytelników no, zraziło, co dla niektórych czytelników było czymś, co negatywnie wpłynęło na odbiór. Chciałem, aby ta książka była no, prawdziwa. To myślę taka najważniejsza cecha, która opisuje tę książkę. Chciałem, żeby taka była. W recenzjach spotkałem się z opiniami, że pewne rzeczy są tak przerysowane, że aż niemożliwe, niewiarygodne.
Powiem tak, jasne, że książka to pewnego rodzaju stylizacja, natomiast myślę, że mam pewne prawo do tego, aby samemu ocenić, czy coś było, czy coś jest niemożliwe, albo czy coś jest niewiarygodne. I to prawo wynika stąd, że po prostu niech zostanie tak, jak powiedziałem, że no, uzurpuję sobie prawo do tego, żeby tak twierdzić. Oczywiście czytelnik ma prawo twierdzić inaczej, natomiast jeśli ktoś pisze, że relacje opisane w tej książce są na przykład szowinistyczne i niemożliwe, no to ja powiem, to ja nic nie powiem, tylko pokiwam głową i odpowiem tak: jasne. Masz prawo tak uważać. Postawiłem na ten autentyzm lat 90. Również w pracy policji. On miał uderzać z każdego zdania, z każdej strony tak naprawdę. Te układy, układziki, korupcja, nie mówię tu o policji, ale generalnie korupcja typowa dla naszego kraju. To wszystko zajmuje sporą część książki, również ten konflikt wewnątrz. Na pewno nigdy nie zależało mi, aby stworzyć książkę, napisać książkę kryminalną, która niczym się nie wyróżni. No ja to zrobiłem za cenę tego, o czym później przeczytałem w recenzjach i spodziewałem się, że tak może być. W pewnym momencie stwierdziłem, że będę pisał swoje książki kryminalne w oparciu o kilka zasad. Jedną z tych zasad jest to, że inspiruję się prawdziwymi wydarzeniami. Drugą, że bardzo zależy mi na tym, aby kryminał był realny. Wymyśliłem sobie nawet uknułem sobie taki nawet termin jak kryminał totalnie realny. Oczywiście to wszystko jest stylizacja, natomiast ta stylizacja, to przerysowanie ma wywoływać pewien efekt u czytelnika i mam nadzieję, że mi się to udało. Książka otrzymała okładkę moim zdaniem świetną. Także książka zdobyła tytuł najlepszego kryminału na lato 2020 roku jury, natomiast w głosowaniu internautów książka zdobyła tytuł najlepszego kryminału roku 2020 portalu granice.pl. Zatem dobra, na dzisiaj wystarczy.
Proszę wpisywać w komentarzach, postaram się na te pytania odpowiedzieć albo nagrać jakiś film. Oczywiście nie byłbym sobą, nie byłbym youtuberem pełną gębą, gdybym nie zaprosił do subskrybowania mojego kanału, dlatego też proszę o łapkę w górę albo łapkę w dół i kliknięcie przycisku subskrybuj. Dzięki temu będziemy mieć kontakt, a ja będę mógł docierać do szerszej widowni, szerszego grona czytelników, natomiast Państwo będą mieć świeże informacje na ten temat, na tematy moich książek, na temat tego, co się u mnie dzieje. No a niebawem kolejne filmiki i niebawem nowa książka. Mam nadzieję, że Państwu się spodoba, ale to już jest temat na zupełnie inny film. Dziękuję.